Witam ponownie, Agnieszka Jarczyk. Trwamy w naszym patriotycznym, patriotycznym, przepraszam, paśmie. Dzisiaj naszym kolejnym gościem tego pasma jest pan profesor Mirosław Piotrowski, Ruch Prawdziwa Europa, Europa Christi. Witam pana serdecznie.
Dzień dobry, witam serdecznie panią redaktor i wszystkich nas oglądających.
Zanim rozpoczniemy naszą rozmowę, jeszcze zachęcam Państwa do tego, żeby Państwo wspierali nasze media niezależne w Realu dwadzieścia cztery, Media Narodowe. Na dole ekranu będą Państwo co jakiś czas widzieli numer konta, na który można przelewać stałe miesięczne kwoty, do czego zachęcam, namawiam. I już teraz oczywiście serdecznie Państwu dziękuję za każde okazane wsparcie i pomoc. Jak powiedziałam, no, trwamy dzisiaj w pierwszym bloku tematycznym programy na temat niepodległości, patriotyzmu. Dzisiaj kolejna rocznica odzyskania niepodległości przez Polskę i właśnie w tym temacie dzisiaj porozmawiam z panem profesorem. Panie profesorze, takie pierwsze pytanie nasuwa się, jak tą niepodległość dzisiaj należy rozumieć, biorąc pod uwagę obecną sytuację, czym ona dla nas dzisiaj powinna być?
To jest bardzo ważna kwestia i należy właśnie w takim dniu zadać sobie pytanie, gdzie jest granica niepodległości, jednocześnie łącząca nas z obszarem, gdzie tę niepodległość autentycznie tracimy. Ja jakieś trzy lata temu wygłosiłem referat w Wyższej Szkole Kultury Społecznej i Medialnej na temat niepodległości w Unii Europejskiej, bo sięgamy pamięcią sto dwa lata wstecz i cieszymy się, że uzyskaliśmy wówczas niepodległość, choć pełną taką niepodległość dopiero możemy mówić o niej w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku i w całym dwudziestoleciu międzywojennym, ale wówczas scalaliśmy terytorium w jeden organizm, który był pod trzema zaborami i odzyskiwaliśmy tę suwerenność i na przykład uzyskaliśmy własną walutę, polski złoty, uzyskaliśmy własne wojsko. Przecież jedenastego listopada to Józef Piłsudski otrzymał tylko od Rady Regencyjnej dowództwo nad polskim Wehrmachtem, czyli nad polskim wojskiem. Dopiero trzy dni później, czternastego listopada, otrzymał pełnię władzy. Więc to wojsko jest tak bardzo ważne, ale też to państwo polskie zorganizowało się Sejm Ustawodawczy, potem Sejm i Senat i ustanawianie podatków. Więc jeśli pani redaktor pyta o tę niepodległość, to atrybutami niepodległości zawsze był pieniądz, zawsze były podatki, zawsze było wojsko, wymiar sprawiedliwości. I trzeba się zapytać, gdzie jest ta granica, bo ona się przesuwa. W Polsce mamy jeszcze złotówkę, ale zobowiązaliśmy się w dłuższej perspektywie, ale jednak do przyjęcia euro, czyli odchodzimy od własnej waluty. Niedawno premier Mateusz Morawiecki dał plenipotencję w imieniu państwa polskiego Komisji Europejskiej do zaciągania podatków w naszym imieniu. To jest utrata suwerenności.
Będziemy musieli te podatki spłacać, te, które nie my zaciągamy. W traktacie lizbońskim, który został podpisany przez ówczesnego prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, jest zapisana, jest artykuł na temat Prokuratury Europejskiej, czyli oddania tych prerogatyw, na przykład ścigania ludzi, bo za chwilę będziemy mieli w Polsce prokuratora europejskiego, który będzie mógł zakładać podsłuchy, pani redaktor, osobom nas oglądającym, bez wiedzy polskiego prokuratora i bez wiedzy polskiego wymiaru sprawiedliwości. Niebawem może się okazać, że na terytorium Polski będziemy mieli więzienia europejskie, nie nasze polskie, europejskie. Stąd też zasadnym jest stawianie pytań, gdzie leży ta granica, kiedy już sami nie możemy o sobie decydować, bo gdy dochodzi do takiego momentu, że jakieś trzy lata temu, jak pamiętam, jedna z partii politycznych tutaj w polskim Sejmie, którego, której ja akurat nie jestem entuzjastą, ale złożyła projekt, żeby zlikwidować mechanizm zmiany czasu z zimowego na letni i letni na zimowy. I dostała ta partia oficjalną odpowiedź, że nie można, gdyż musi na to wyrazić zgodę organ zewnętrzny, czyli Unia Europejska. Czyli doszliśmy do takiego momentu, kiedy już nawet w Polsce nie możemy zdecydować, czy likwidujemy tę zmianę czasu, przestawianie zegarka, czy nie likwidujemy. Bez względu na to, kto jak do kwestii się odnosi, czy uważa, że to jest dobre, czy złe, ale powinniśmy o tym decydować sami. I kończąc, chcę nawiązać do słów słynnego pozytywisty Aleksandra Świętochowskiego, który o osobach nastawionych niepatriotycznie w czasie, kiedy on żył, powiedział: jego ojczyzna ta, wszędzie tam, gdzie postawi swoje korytko. Teraz to korytko jest w Brukseli.
Panie profesorze, tutaj pan już <clears throat> mówił o wojsku, o wymiarze sprawiedliwości, o pieniądzach, o podatkach, o tym wszystkim, co składa się na, na niepodległość i też o tych problemach, które dzisiaj widzimy, w których uczestniczy, uczestniczymy jako Polacy. No i właśnie stąd też takie pytanie, no skąd wynika ten brak niepodległości, czy w nieudolności naszej władzy, która teraz rządzi, no bo też musimy patrzeć przez pryzmat tego, co się obecnie dzieje, tak, przez pryzmat tej tak zwanej pandemii. Tu znowu kolejny wątek związany z tym, że no, decydowanie o sobie, o tym, w jakiej wolności chcemy żyć, jak ona ma przebiegać, jest tutaj zupełnie już zniwelowane, bo ktoś za nas chce decydować o naszym życiu, o tym, jak mamy funkcjonować, więc tutaj też kolejny wątek, kolejny problem się pojawia.
Jadąc tutaj do studia, słuchałem rządowego radia, w którym podano informację, że pan premier Mateusz Morawiecki złożył zapotrzebowanie na dziewięćset milionów szczepionek, a większość ma pochodzić z Unii Europejskiej i my jesteśmy podłączeni do tego garnuszka szczepionkowego w Unii Europejskiej i przedstawia nam się jako niezwykle dobro to, że Unia nam rozdysponuje i to sprawiedliwie, to znaczy względem parytetu ludnościowego. Natomiast nikt nie zwraca uwagi na fakt, że tak naprawdę tych szczepionek nie ma, że one dopiero są w produkcji, nie są przetestowane. Zdaniem epidemiologów, żeby w ogóle jakakolwiek szczepionka mogła wejść na rynek, musi odbyć badania kliniczne kilka faz i odczekać trzy lata trzeba, aby zbadać, czy nie ma jakichś skutków ubocznych. Ergo taka szczepionka może dopiero wejść na rynek po ośmiu latach testu. Jeśli w tej chwili chce się na siłę szczepić ludzi, bo o tym jest już mowa, to się przemyca. Na razie mówi się, że dobrowolnie, za chwilę będzie to obligatoryjne, że nie będzie można wejść do studia telewizyjnego, jeśli się nie pokaże zaświadczenia, ale to nie jest normalny lek, to nie jest szczepionka, to jest eksperyment medyczny. I to jest niezgodne z konstytucją, z trzydziestym dziewiątym artykułem konstytucji, który zakazuje eksperymentów medycznych na ludziach w Polsce bez ich zgody. W związku z tym pytanie, czy będziemy respektować naszą konstytucję, czy dyrektywy unijne, którym podporządkowuje się nasz rząd i nasz premier. A pytanie, ta pierwsza część pytania pani redaktor o niepodległość dzisiaj, a w porównaniu z tym, co działo się ponad sto lat temu, to wówczas straciliśmy nasze terytorium, naszą niepodległość w wyniku zaborów i też trzeba, ciesząc się z odzyskania niepodległości, wrócić myślą do tamtych lat, końca osiemnastego wieku, kiedy to przecież szlachta, magnaci doprowadzili do tego. Tak? To, to się nie, nie działo samo z siebie. Również mieli, mieliśmy do czynienia z osobami sprzedajnymi, którzy inaczej postrzegali naszą niepodległość czy suwerenność i odzyskaliśmy tę suwerenność w wyniku wojny światowej. I w, w tej wojnie wszyscy zaborcy ponieśli klęskę, ale Polacy rozstawili się po wszystkich stronach barykady, tak że byli zabezpieczeni ze wszystkich stron i odczuli tę wolność konkretnie. Natomiast w tej chwili zabierana jest nam wolność, suwerenność kawałek po kawałku, także ludzie nie orientują się, ani się nad tym nie zastanawiają, bo żyjemy w pandemii strachu i pod tą przykrywką władza przeprowadza dosłownie wszystko, co, czego sobie zapragnie, czego chce. Ludzie się boją, niemal wszystkie wiadomości zaczynają się od tego, ile osób się zakaziło, ile zmarło, ile się przestraszyło, et cetera. No ale przecież mamy konstytucję, Mamy własne prawodawstwo, a przede wszystkim mamy zdrowy rozsądek. I ten dzień jest po to, aby ten zdrowy rozsądek pobudzać i świadomość historyczną pobudzać, żebyśmy się nie obudzili tak jak nasi ojcowie w zniewolonym kraju.
Panie profesorze, no dzisiaj faktycznie odbierana jest nam ta niepodległość, ale w sposób taki zakamuflowany, tak, pod płaszczykiem troski na przykład właśnie o zdrowie, tak, jeżeli mowa tutaj o tej tak zwanej pandemii, tu stricte pandemii strachu, no bo patrząc na te mainstreamowe media, no to wszelkie statystyki, tak, które są tam podawane, ta narracja budowana, no to wszystko ma na celu budowanie takiej grozy, żeby Polacy, no raz przestraszyli się, dwa, żeby dostosowali się do tych restrykcji, obostrzeń, no i trzy, jakoś funkcjonowali w tej tak zwanej nowej normalności, którą też jakiś czas temu zapowiedział premier Mateusz Morawiecki. I właśnie o tą nową normalność też chciałam pana spytać, czy jest jednak szansa na to, że Polacy się przebudzą, zdaniem pana profesora, i do tej starej, normalnej normalności, że tak to ujmę, powrócimy, czy jednak ta nowa normalność jest nam nieuchronnie dana i musimy się jakoś do tego dostosować?
Absolutnie nie musimy się dostosowywać. Jesteśmy wolnymi obywatelami. Póki co, póki jest jeszcze takie medium jak w Realu dwadzieścia cztery, czy też inne prawicowe stacje internetowe, nie przekupione przez obecny mainstream czy przez obecny rząd, ale w moim odczuciu i z mojej wiedzy wynika, że zostało to po prostu zaplanowane, a koronawirus, który notabene znany jest w medycznych podręcznikach od ponad pół wieku i opisywany jako jedna z form grypy. No ta, ta forma jest bardziej dokuczliwa, jest o, oczywiście bardziej groźna, ale nie może stanowić alibi czy też pretekstu do tego, aby zawłaszczać naszą wolność. I to moje przekonanie wynika chociażby ze słów, które powiedział przywołany już pan premier Mateusz Morawiecki, kiedy jeszcze nie był premierem, a był podsłuchiwany i nagrany, zachwycał się w tej rozmowie koncepcją takiej, że za ryżkę, za miskę ryżu, przepraszam, można będzie dużo z ludzi wycisnąć i porównywał tutaj styl polityki Angeli Merkel, Niemiec, które zaczynały po drugiej wojnie światowej też od stu marek w kieszeni każdy. I to jakoś dziwnie współgra z działaniami podejmowanymi przez właśnie pana premiera Mateusza Morawieckiego, z okolicznościami, w jakich został premierem, kiedy to nagle została odwołana pani premier Szydło, a prezes partii rządzącej Jarosław Kaczyński na biurze politycznym powiedział, że nie może wyjawić szczegółów, dlaczego wszyscy partyjni towarzysze muszą mu zaufać, koniec, kropka. No i tak zaufali i mamy tego konsekwencje do dzisiaj, ale jak pani redaktor, jak państwo widzicie, protesty ludzi mają wpływ na tę władzę. To wiem od kolegów z Prawa i Sprawiedliwości, że wysypywanie na przykład tego gnoju pod ich drzwiami, tych posłów, którzy głosowali, sporządzanie takich list i różne tego typu happeningi, jak również nacisk medialny, taki jak tutaj w Realu dwadzieścia cztery, i pokazywanie prawdy przemilczanej w innych mediach, sprawia, że i tam zaczyna przebijać się zdroworozsądkowe myślenie.
Czyli taki oddolny ruch, takie przebudzenie Polaków może przyczynić się do tego, że tą wolność odzyskamy, że mamy jednak wpływ na tę politykę, no bo tutaj część komentatorów czy ogólnie społeczeństwa no twierdzi, że już wszystko pogrzebane, wszelkie nadzieje zniweczone i właściwie nie ma co już w tą politykę wchodzić, nie ma co się nią interesować, no bo politycy i tak robią co chcą.
Nie, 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 absolutnie. Aktywnym trzeba być zawsze. Aktywnym trzeba być zawsze. Zwracam też uwagę na postawę dawnych eseldowców, czyli Sojuszu Lewicy Demokratycznej, Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, która wywodziła się z P P R u, a jej korzenie to K P P, wcześniej to K P R P, Komunistyczna Partia Robotnicza Polski, Socjaldemokracja Królestwa Polskiego i Litwy i tak dalej, i tak dalej. Ci ludzie zawsze chodzą do wyborów, zawsze w sposób zdyscyplinowany. Natomiast elektorat prawicowy, narodowy się zniechęca i to jest naprawdę niedobre. A przy okazji, jeśli mogę zacytować jedną znaną działaczkę właśnie socjaldemokratyczną, czyli panią Różę Luksemburg, która w pracy Niepodległa Polska, a sprawa robotnicza napisała taki artykuł Nie potrzebujemy niepodległej Polski, w której czytamy: socjalpatrioci namawiają robotników do oddzielenia polskiej ziemi od Rosji, Austrii, Prus i do odbudowania znowu osobnego polskiego państwa, jak to było przed stu laty. I ona mówi: robotnicy polscy, nie dajcie się odwieść z drogi, nie wierzcie tym, co was będą namawiali do odbudowania państwa polskiego. Nie oczekujcie żadnego zbawienia od niezależnej Polski, bo ona was nie zbawi. W niezależnej Polsce będzie nad wami bat polski, jak jest dziś rosyjski. Niechże nas nie wzywają do tłuczenia głowami o mur. Niech nam dadzą raz spokój z niepodległą Polską. Koniec cytatu. Więc teraz trzeba przypominać te słowa i w odniesieniu do obecnej rzeczywistości powiedzieć tak, będziemy bić głową w mur i będziemy domagać się prawdziwie niepodległej i suwerennej Polski, bez względu na to, co powiedzą o nas w mainstreamowych mediach. Dlatego też wybieram się na Marsz Niepodległości, który ponoć będzie zmotoryzowany, no ale zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że ta podniosła chwila zostanie jednak zachowana w ramach i prawa, i dobrego obyczaju, bo nie, no nie może być tak, że na przykład ci, którzy strajkują czy demonstrują przeciwko poczynaniom rządu, lockdownowi w sprawach covidowych, są rozpędzani gazem, a panie, którym nie podoba się orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego, mogą sobie swobodnie maszerować po ulicach i nic im tam się nie dzieje. Policja zabezpiecza te marsze tylko pod względem takim kurtuazyjnym, nazwałbym.
No właśnie, ale panie profesorze, bo pan tu już nadmienił o wątku związanym z tymi tak zwanymi protestami kobiet, chociaż to, to co się działo, jest dalekie od, od faktycznego stanu, faktycznej postawy wielu kobiet polskich. Ale właśnie mieliśmy do czynienia z niebywałą sytuacją, gdzie uczestnicy tych spędów ulicznych, tak to nazwijmy, blokowali ruch drogowy, dewastowali wiele publicznych obiektów, no i też, no co tu dużo mówić, agresja słowna, fizyczna, wulgaryzmy rzucane w eter, no to się niosło, policja bierna, władza też przez długi czas nic nie robiła, dopiero teraz w poniedziałek policja, zdaje się, tam jakaś interwencja została przez policję wszczęta, ale też przez pryzmat chyba tego, co dzisiaj następuje, czyli jedenastego listopada Marsz Niepodległości w sposób zmotoryzowany, jak tutaj już pan profesor nadmienił. No i właśnie znowu dochodzimy do wątku tego zawłaszczenia wolności, tak, tego niweczenia właściwie wolności Polaków. Kto tutaj jest przede wszystkim winny? Czy to jest władza państwowa, czy ktoś z zewnątrz, tutaj na przykład Unia Europejska, no bo też dużo mówi się o tym, że Polska to właściwie taka kolonia Unii Europejskiej. Jak pan na to patrzy?
No niestety tak to w tej chwili wygląda. A kto jest za to odpowiedzialny? Można by powiedzieć, że odpowiedzialni są ludzie, którzy wybrali sobie taką reprezentację, ale usprawiedliwiać trzeba wyborców tym, że ta reprezentacja, na przykład, która jest w Unii Europejskiej, moim zdaniem oszukała po prostu wyborców. Gdyż co innego mówiła w kampanii wyborczej i w dobrej wierze ludzie wrzucili kartki, a gdy zostali wybrani europosłami, na przykład przedstawiciele z list Prawa i Sprawiedliwości, to wszyscy gremialnie zagłosowali, mówiłem to już w tym studiu, za panią von der Leyen, za jej wyborem i y, mijają się z prawdą, mówiąc, że y, innym wyborem był Timmermans. Timmermans nie byłby komisarzem, szefem komisji w żadnym wypadku, gdyż należy do socjalistów, a ten fotel przypadał chadekom. Więc poparli panią von der Leyen i zagłosowali na gender, bo ona de facto To jest jej pierwszy punkt strategiczny, który realizuje. W drugiej kolejności wszyscy oni zagłosowali za panem Timmermansem, pierwszym wiceszefem komisji, dwójka się tylko wstrzymała, nikt nie był przeciw, który wprowadza Europejski Zielony Ład, czyli nakazał rządowi polskiemu zlikwidować całe polskie górnictwo. Pytanie o niepodległość, gdzie my żyjemy, jeśli pan Timmermans nakazuje polskiemu rządowi zlikwidować cały polski przemysł górniczy i energetyczny. My jesteśmy za y, zieloną energią oczywiście, ale nie możemy wyzbywać się tych dóbr, które mamy i z nich rezygnować, no bo to się opłaca Unii Europejskiej i tak dalej, i tak dalej. Dlatego bitwa toczy się w mediach. Ludzie głosują tak, jak im się to przekaże. Jeśli ktoś przychodzi i mówi, my jesteśmy za życiem, głosujcie za mną, za nami, a później dostaje się do Sejmu i gdy przychodzi ten projekt, pani Kai Godek, ten społeczny projekt, to głosuje za odrzuceniem go, przekazaniem do komisji, czyli ad calendas graecas, no to ludzie się burzą, to już zaczynają troszkę o tym mówić, ale nie mają gdzie tego wyrazić, tak? Jeśli rząd, no przecież gro europosłów i posłów, przecież sam pan premier został wybrany ze Śląska, jak się nie mylę, tak? A teraz, gdyby, a teraz co on robi? Gdyby powiedział w kampanii wyborczej, że zlikwiduje wszystkie kopalnie, to by go ludzie nie wybrali, tak? Więc to jest odpowiedź na pytanie, kto jest winny. No winni są ci, którzy po prostu oszukują i y, myślę, że y, ludzie, gdyby wiedzieli, co oni szykują, to by na nich nie zagłosowali.
Dzisiaj, proszę Państwa, rocznica odzyskania niepodległości. Tutaj jak w czasie naszych rozmów wybrzmiewa no, potrzeba tej pracy oddolnej, potrzeba nas, Polaków, którzy te inicjatywy podejmą w celu odzyskania takiej pełni wolności, jak już tutaj też z panem profesorem rozmawiamy, odzyskania tego, co utraciliśmy. I tu nie mowa o terytorium, tak jak to kiedyś było historycznie, ale mowa o zasadach, o tej cywilizacji, żeby to wszystko odbudować, żeby trwać w tym, co przez wieki też nasi przodkowie, o co walczyli, o co zabiegali, żeby teraz o to też walczyć, żeby o to dbać. Dziękuję panu profesorowi bardzo za tę rozmowę. I oczywiście, tak jak pan profesor tutaj powiedział, przed czternastą na rondzie Dmowskiego można spotkać się w tym rajdzie samochodowym, do czego myślę pan profesor też zachęca.
Tak bardzo zachęcam i sam tam będę samochodem, ale mam nadzieję, że jak wyjdę, otworzę drzwi, to nie zostanę aresztowany przez policję.